Ukochana córko, to nie przypadek, że te słowa do ciebie docierają. Bóg ma dla ciebie przesłanie, które głęboko poruszy twoje serce. Obserwuje każdy szczegół twojego życia i objawia to, czego twój duch od dawna pragnął zrozumieć. Znam noce, w których odczuwałaś strach i samotność, gdy ciche łzy spływały po twojej twarzy niezauważone. Ale Bóg był obecny, a ja zostałem posłany, aby cię chronić, aby niewidzialnie trzymać cię za rękę. Córko, zmagania, z którymi się zmagałaś, nie poszły na marne. Każdy ból, każda strata, każda frustracja były częścią większego planu. Dzisiaj Pan chce, abyś wiedziała, wszystko jest przygotowywane na twoje zwycięstwo. Nawet gdy myślałaś, że odpowiedź nie nadejdzie, Bóg zapisywał sekretne szczegóły, które tylko On mógł przygotować. Każda przeszkoda została postawiona, aby wzmocnić twoją wiarę i otworzyć drogi do zwycięstw, których jeszcze nie dostrzegłaś. Nie bój się tego, czego jeszcze nie widzisz. Bóg jest mistrzem w przemienianiu sytuacji, które wydają się trudne, w niezwykłe cuda. On porusza to, co niewidzialne, abyś mogła zobaczyć, jak to, co niemożliwe, staje się możliwe. Córko, jesteś głęboko kochana. Niebo obserwuje twoje kroki, twoje myśli i twoje modlitwy. Żadna łza nie spadnie niezauważona, żadne westchnienie nie przejdzie bez Bożej uwagi. Dzisiaj przyjmij zapewnienie, Pan zna twoje życie jak nikt inny. Zna słowa, których nie wypowiedziałaś, ból, który skrywałaś, pragnienia, które skrywałaś głęboko w sercu. Zostałaś stworzona, by świecić, nawet gdy wszystko wydawało się ciemne. Bóg zasiał w tobie dary i talenty, które rozkwitną w odpowiednim czasie, a ja zostałam posłana, by ci o tym przypomnieć. Córko, każda rana przemieni się w siłę. Każda chwila zniechęcenia zostanie zastąpiona odwagą i nadzieją. Niebo nigdy cię nie opuściło i nie pozwoli ci dalej dźwigać ciężarów w samotności. Miłość Boga do ciebie jest większa niż jakikolwiek ból, którego kiedykolwiek doświadczyłaś. On nie szczędzi wysiłków, by chronić, wspierać i prowadzić twoje kroki. Jesteś cenna i wybrana, by doświadczyć Jego wierności. Nawet gdy czułaś się odrzucona, Bóg działał za kulisami w twoim życiu. To, co wydawało się stratą, teraz przemieni się w widoczne zwycięstwo, aby wszyscy mogli ujrzeć Jego chwałę. Córko, wokół ciebie są subtelne znaki. Gest, słowo, nieoczekiwane spotkanie może nieść potwierdzenie, że Bóg panuje nad wszystkim i że nieustannie do ciebie mówi. Nie wątp w odpowiedzi, które przychodzą w nieoczekiwany sposób. Bóg wybiera ścieżki, które przeczą ludzkiej logice, by zaskoczyć i objawić ci to, co najlepsze, co dla ciebie przygotował.
Wiatr wiejący teraz przez twoje życie nie po to, by cię powalić, ale by cię poprowadzić. Bóg porusza to, co niewidzialne, by otworzyć drzwi i przynieść ci możliwości, o których istnieniu nawet nie śniłaś. Zostałaś zachowana pośród tak wielu zmagań. Pan strzegł twoich kroków, uchronił cię przed niebezpieczeństwami i przygotował twoją podróż, abyś dotarła do tego momentu wzmocniona i gotowa na przyjęcie Jego błogosławieństw. Córko, zaufaj Bożemu czasowi. On się nie spóźnia. Każdy szczegół twojej drogi został starannie zaplanowany i nic nie może przeszkodzić w spełnieniu się Jego obietnic w twoim życiu. Nawet gdy okoliczności wydawały się przeciwne, Bóg działał w milczeniu. Dziś wszystko zaczyna się układać, a to, co wydawało się niemożliwe, stanie się rzeczywistością na twoich oczach. Córko, jesteś powołana, by doświadczyć czegoś niezwykłego. Pan wybrał twoje życie, aby było żywym świadectwem Jego wierności i miłości. Błogosławieństwa są uwalniane, a ja jestem tu, by ci je ogłosić. Niebo świętuje każde twoje małe zwycięstwo, każdy krok wiary, który postawiłaś, nawet w ciszy. Bóg raduje się tobą i chce, abyś rozpoznała, jak bardzo jesteś kochana i chroniona. Córko, zachowaj te słowa w swoim sercu. Są one ziarnami nadziei, siły i wiary. Pan zapewnia cię, że nic nie może wymazać tego, co już postanowił dla twojego życia. Jesteś wybrana, kochana i chroniona. Córko, coś niewidzialnego porusza się teraz wokół ciebie. Bóg usuwa przeszkody, zanim zdążysz się zorientować, przygotowując twoją ścieżkę tak, aby każdy twój krok był bezpieczny i prowadzony we właściwym kierunku. Nawet miejsca, które wydawały się ciemne i niebezpieczne, zostaną rozświetlone. Bóg przemieni to, co wydawało się groźne, w ochronę i znaki, że On panuje nad wszystkim. Umiłowana córko, twoje myśli mogą cię zwodzić, ale zaufaj, Pan kieruje każdą twoją decyzją. Umieszcza w twoim życiu ludzi, chwile i słowa, aby potwierdzić, że nie idziesz sama. Są starożytne obietnice, które zaczynają się dziś urzeczywistniać. To, co kiedyś wydawało się odległe, teraz szybko się zbliża i zobaczysz, że każde oczekiwanie miało boski cel. Córko, nie lekceważ znaków, które pojawiają się po cichu. Spojrzenie, nieoczekiwana wiadomość, pozorny zbieg okoliczności, wszystko to niesie rękę Boga nad twoim życiem. Nawet gdy czujesz strach, pamiętaj, większy jest ten, który idzie z tobą. Wróg próbuje zasiać wątpliwości, ale niebo niestrudzenie pracuje, aby cię wzmocnić i chronić twoją wiarę. Córko, twoje serce zostanie odnowione. To, co kiedyś przynosiło smutek, ustąpi miejsca radości, a każda łza stanie się świadectwem troski i wierności Pana.
Bóg zmienia okoliczności, które wydawały się zagmatwane. Otwiera drzwi tam, gdzie nie było drogi i stawia przed tobą możliwości, o których istnieniu nawet nie marzyłaś. Córko, aniołowie są powołani, by cię chronić i prowadzić. Każdy twój krok jest obserwowany i błogosławiony, a oni są czujni, by odeprzeć wszelkie niebezpieczeństwa, zanim dotkną twojego życia. Nawet sytuacje, które wydawały się beznadziejne, ulegają przemianie. Bóg działa w niewidzialnym, a zobaczysz wyraźne znaki, że o tobie nie zapomniał. Córko, zachowaj silną wiarę. Każda cicha modlitwa, każda prośba szeptana do serca Boga otrzymuje odpowiedź. Czas oczekiwania dobiegł końca. Pan chce, abyś rozpoznała swoją siłę. To nie twoja, ale Jego, który mieszka w tobie. Dlatego każde wyzwanie zostanie pokonane, a każde zwycięstwo objawione, abyś wiedziała, że On zawsze był z tobą. Umiłowana córko, twoje życie jest żywym świadectwem. Wszystko, przez co przeszłaś do tej pory, przygotowuje cię na to, co ma nadejść, błogosławieństwa, odpowiedzi i cuda, które tylko Bóg mógł przygotować. Nawet gdy świat wokół ciebie wydaje się zagmatwany, pamiętaj, nic nie umyka uwadze Pana. On widzi twoje poświęcenie, twoje zmagania i twoją wiarę, a to wystarczy, by otworzyć ci drogę. Córko, są chwile ciszy, których niebo używa, by kształtować twój charakter i przygotowywać twojego ducha. To, co wydaje się opóźnieniem, jest po prostu boskim ustawieniem na coś większego. Nie bój się nagłych zmian. Bóg porusza to, co niewidzialne, by stworzyć nowe możliwości, a czasami musimy porzucić to, co znamy, by przyjąć to, co najlepsze, co ma do zaoferowania. Córko, każda relacja, która pojawia się w twoim życiu, ma swój cel. Niektórzy ludzie są przygotowywani, by ci pomóc, inni, by być dla nich sprawdzianem przezwyciężenia, a nad wszystkim czuwa Pan. Wiatr, który teraz czujesz, jest inny. Nie przychodzi, by cię powalić, ale by popchnąć cię na właściwą pozycję, do miejsca, gdzie obietnice Boga w pełni się zmaterializują. Córko, jesteś powołana do wielkich rzeczy. Ręka Pana spoczywa na twoim życiu i każda decyzja, którą teraz podejmiesz, jest pod Jego przewodnictwem, chroniona i wzmacniana, abyś mógł wypełnić swoje przeznaczenie. Nawet gdy wątpisz, pamiętaj, Bóg nigdy cię nie opuszcza. On ma wszystko pod kontrolą, prowadzi cię swoją ścieżką, przygotowuje cuda i odpowiedzi, które przekraczają wszelkie ludzkie oczekiwania. Córko, słuchaj uważnie, jeszcze większe znaki dopiero nadejdą.
Będziesz otoczona dowodami Bożej opieki, a każdy Twój krok będzie niósł ze sobą Jego ochronę, miłość i boskie przewodnictwo. Umiłowana córko, głęboko dziękuję Ci za poświęcenie czasu na wysłuchanie tego przesłania zesłanego z nieba specjalnie dla Ciebie. Każde słowo zostało starannie nakierowane przez Ducha Bożego, aby we właściwym momencie poruszyć Twoje serce. Proszę, abyś potwierdziła odbiór tego przesłania, pisząc w komentarzach: wszystko mogę w Chrystusie, który mnie wzmacnia. To oświadczenie będzie jak pieczęć wiary w Twoim życiu, wzmacniając Cię i przypominając, że nie idziesz sama. Abyś mogła nadal otrzymywać słowa pocieszenia, objawienia i niebiańskiego przewodnictwa, bardzo ważne jest, abyś dołączyła do naszego kanału Wiadomości od Aniołów Bożych. Subskrybuj teraz i włącz dzwonek powiadomień, aby każda nowa wiadomość prorocza dotarła do Ciebie bez opóźnień. Niebo ma o wiele więcej do odkrycia w Twoim życiu, a ja będę tu, aby przekazać Ci każde słowo nadziei, wiary i Bożej miłości. Przyjmij tę obietnicę, zachowaj ją w swoim sercu i zaufaj, Pan jest zawsze z Tobą.